Piękny widoczek, co? Nie sądzicie? Jeszcze gram cicho sławeczki troszeczkę. No to nie przeszkadza nam, żeby rozpocząć kolejny odcineczek serii Red Dead Redemption 2. W ostatnim odcinku zapolowaliśmy na Grizzly. A, bo byśmy w sumie skończyli w tym samym miejscu, gdzie wcześniej, tak? Super, okej, czyli w sumie tak lipa, bo trzeba było troszeczkę kilometrów przemierzyć, czyli to nam się nie zmienia. A sorry za Facebooka, tu u mnie, jak zwykle. Włącz, wyłącz trans, legenda, dodaj znaczniki. Mamy tego konia, którego w sumie nam tam dodali.
That's good girl. Get up.
Pamiętam, jak grałem w PlayStation 5, gdzie pisali mi, że w sumie jak się gra w 30 klatkach nawet to lepiej. I wtedy tak mówiłem, może mają rację, ale wątpię, przecież to nie jest żaden argument. No i gram teraz w tym momencie 85 klatkach na Ultra w 4K. I to nie jest argument. Ta gra wygląda dużo piękniej powiedzmy w tym minimum 60 klatkach. Dobra, nie będziemy go strzelać, bo to w sumie trzeba samochód. Chciałem tutaj to.
Yep.
Znaczy mam znaczniki, gdzie to jest mniej więcej. To mnie zrzucił fajnie. Nakarmimy konia, żeby nie było.
Hey, you're okay, girl.
Nie jest brzydki, taki ciemny, no ale możemy zawsze oskurować tego jelonka. Ciekawe, czy jest nielegalne, że będzie goniła policja.
Easy, girl. I'm nearly there.
W takich miejscach raczej ich nie będzie, dlatego tutaj gdzieś też nie ma co za bardzo spekulować. Skóra jelenia.
Yep. What have you been slaughtering?
Dobra, jakaś mapa, gdzie lecimy mniej więcej. Aha, no to teraz lecimy w dół. Kusi gdzieś tam na skróty pojechać. Tam dzikie konie, ale ładne tamten, patrzcie.
Musimy troszeczkę sobie miejsca też na torbę zrobić. Ale też duży minus tej gierki jest taki, że w sumie nie ma tutaj...
Yeah.
Że nie ma tutaj... Punkt? Że nie ma tutaj niestety radia, jak się na przykład konno jedzie. Ładne.
Yep.
Ja się naszego obozu, to niestety teraz to jest trochę średnio możliwe. Także jak będziemy w obozie, to sobie konia dobrze zmienia.
Hello? Please, I'm trapped.
What happened?
My horse collapsed. I don't know why. It's my friend's.
I'll see what I can do.
Oh, yes. Yes, just lift as hard as you can.
Truchło konia też. To sobie brzmi.
Oh, thank you. Thank you.
Whoa.
You saved me.
Sure.
Oh, that was bad.
Okay.
Oh,
Sure.
I could have been stuck here and starved or eaten. Oh, you poor, dumb animal. Oh, what'll I tell Mildred?
Tyle?
<sighs> Well, thank you.
You need a ride home, ma'am?
Oh yes, Mister, please. Thank you. Do you know Valentine? I live there.
No problem.
Czy to nie jest po drodze nawet i przypadkiem? Valentine? To nam się dobrze spis... No dokładnie, to jest troszeczkę obok tego, niż my szukamy. Tak do boku się ciekawe, czy tak jest wygodniej? Ja konno miałem tylko tyle wspólnego, że wygrałem w Battlefieldzie koniami, nie? Także tam się jeździło w pojedynkę. Ale bydło.
I don't normally travel this far alone, you know. I was off inquiring about a possible new line of work.
Kevin pojechał w ogóle do innego miejsca.
I'd borrowed a friend's horse for the trip. See, my husband... Well, it's just me and my boy now, and it's hard to find work.
I'm sure it is.
A good opportunity. That's what I'm looking for. Not much work for a woman with a boy to raise. I won't work in no saloon, but I've got sharp eyes and quick hands. I was hoping to get a job working as a seamstress. A wealthy man said he'd pay me for the work.
Ciekawe, czy działa tak GTA, że jakieś tam się tam kontakty zrobią.
Sounds promising. Also doesn't sound real. Yeah.
<laughs> Jaki zmował.
Oh, you may be right, I suppose. He said he'd provide room and board for me and for my child. He wanted to meet me first.
I'd be careful with offers like that, ma'am.
I can't afford to dismiss offers like these, even if they do seem odd.
Well, just be careful is all I'm saying.
<laughs> Jaki ten, o, trzeba konia
Go!
I may not have another opportunity like this.
wyczesać.
And now I'll have to pay Mildred back for her horse.
Jak przyjdzie cel, to go wyczeszę.
This sure sounds like you're in a hard position.
You finding me is the only good thing that's happened to me in a long while, sir.
Co pani wygaduje? Przecież zawsze możemy coś zmienić w tej sytuacji.
Yeah.
Nie no, ogólnie gierka bardzo fajna. To już tak wspomniałem na samym początku. Troszeczkę się długo konno jedzie, nie? To gdzieś tam taka wada, można powiedzieć.
We're close now.
We the problem here?
Just a little further.
Ciekawe, czy się przechowuje konia, to to jest płatne?
Hell is your problem? Hi.
We're here. Thank you for all your help. You're a good man.
Damy jakieś kasę albo coś?
Glad I was able to help. You take care.
Srebrny pierścionek.
Appreciate it.
Wow.
You be well.
How's everything going?
Drink up, ladies.
Okay, then.
So, yeah.
Nie wiem, czy mi LEDy migają, coś się softbox? Wyczysz. To jest taki trochę brudnawy. Herbatka, w ogóle kubek dostałem od dziewczyny, patrzcie. Czy go wyczesał już? To już jest koniec? Czy muszę trzymać? Pokażę wam, koniec sobie wylać. Patrzcie na to.
I'm saying it's true, but I heard a feller came into sell hides, and one of them was a human hide.
Sowa chyba to jest.
This place sure is changing.
Ogólnie chciałem duży kubek. No i się okazało przypadkiem, że jest taki z sobą. Nie wiem, czy muszę to trzymać, czy jak to wygląda. Tyle. Dobra, szukamy tu jakiegoś, nie wiem kogo jeszcze. Ciemno.
Hey, all right, there we go.
Chyba kojarzę tą misję.
Arthur, Arthur, come here, come here, come over here. I want you to meet our friends.
Oh.
<laughs>
Pleased to meet you.
Well, ain't you just a tough as teak mountain man?
Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat.
Anastasia.
Exactly, yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
Whatever you say. How much you cost, anyway?
Well, ain't that a nice way to talk to a lady?
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
Excuse me.
Well, I must say, you got a fine way with the women, amigo.
Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill?
Oh, man, I dread to think about it. Hey, hey, hey. There he is.
Watch where you're going. Take it easy, pal.
Are you about to kiss that guy or punch him?
Take it easy, huh?
Oh, and we have our...
Czasem go pocałować, czy przytulić.
Come here, you. Shoot these bastards.
Oh, come on. We can handle these fools. Te voy a romper la cara, cabrón. Let's go.
You tell me to take it easy!
Come on, then! Who do you fellas think you are?
My time.
Come on! You're gonna wreck
Kapelusz mi spadł, dostałem.
What the hell's going on down here?
Jakiś duży twardziel.
Stay out of this! Come here, you little greaser.
You want to dust up? You got it.
Yeah, you like a
Kill you, you son of a bitch.
You bum.
A, czy to jest jakby lekcja walki, mi się wydaje?
There you go. We can deal with these fellers. Go get Javier.
Mogę zmienić kapelusz?
Hey!
Get the hell off me!
Znowu mi kapelusz spadł.
Two, huh?
Patrz, nas wyrzucił.
Come on, pretty boy.
Pretty boy? You're kidding me. Pretty boy?
You're going down in the mud.
Woo! Yeah, go on, Tommy.
Woo! You're making a real fool of yourself.
You okay there, Arthur?
Yeah, I got this son of a bitch.
Woo!
Okay.
Show 'em how we do it Valentine.
You can't be the... Oh, yeah! Come on, let's see it.
Put his face in the mud.
Yeah.
Tommy? Jak się nazywa gościu?
Said this be fun, didn't I?
Hooray!
I'll crack your damn skull open. Okay. What you scared of, huh?
Czy nas będzie bił?
Yeah, you got him now. You got this one, Arthur. Don't take that from him.
Hey, come on, stop that. Stop! Stop! Please, please, I beg you, stop. Come, sir. You won the fight already. Surely that's enough.
What business is it of yours?
No business. <clears throat> No business, sir, but please, I beg you. Sir, you all right?
Chyba nie do końca o to chodziło, co?
Making new friends again, I see, Arthur.
Look who we found sniffing about. Josiah Trelawney.
The very same.
<laughs> Wygląda jakiś...
I thought you'd gone to New York.
And miss all this glamour. You must...
No, wygląda bardziej jak jakiś taki urzędas.
How are you?
Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular there, it seems. Ah, Javier and Charles. I've missed you. And Bill looking as well as can be. Gentlemen, always a pleasure.
To jest cała ekipa od nich, czy mi się wydaje?
You're right. We ain't too popular in Blackwater. We left a lot of money there.
And young Sean, it seems.
Sean, you found him.
Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving.
Well, if we step foot in Blackwater...
Well, then we're dead men for sure.
There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try.
Yeah, of course.
It's you they want, Dutch.
Always is. Charles,
Są ciebie, Dutch, a nie nas.
carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready.
What about me?
Well, exactly. What about you?
What does that mean?
Oh, Bill, come on.
Ktoś mi pisze? Ja to sobie ciszę, widzowie, bo to będzie bez sensu. Okej, odkryto nowe misje. Dobra, spoczko.
Give more! Please! Prove we ain't a land of savages. Prove we're here for each other. Oh, it's you. <clears throat>
Well, how are you?
I hope you're not here to cause more <coughs> trouble. Hello, sir.
Hello, mister. Well, you're just full of charity, ain't you?
I'm just trying to help where I can, sir.
Or interfere.
You would have killed that man.
What I do is none of your damn business, okay?
Okay, <coughs> okay, sir. <coughs> It is in giving that we receive the true gifts of life that are eternal.
Jakieś fajne konie?
So give generously, for that is what this country needs, to help each other.
Welcome back, mister.
Let's try and help each other. It's not about survival of the fittest.
Don't leave this
Nie wiem, jakoś tak.
Please be generous. Be generous.
Dobra, teraz by trzeba było... Co to jest w ogóle? Jakaś misja poboczna? Palców. Okej, ktoś nieznajomy. Mamy dwie misje w naszym obozie, tak to mogę nazwać?
Help people. Try to do what you can.
You got a problem? Mister.
Boot and sawmill.
Hello there.
Mid.
Yep.
Can you get me some more tobacco?
Ja ogólnie coś wszystko, to jeszcze mamy jakieś skóra jelenia.
A lot of folk coming by with these lately.
Come on, thanks.
Finest meats here.
Open your eyes.
Nowhere else.
All right, stranger.
What's your issue here?
Dobra, uciekamy stąd, bo za chwilę jakieś problemy sobie znajdziemy nowe, których niekoniecznie chcemy szukać, tak mi się przynajmniej wydaje.
Move!
Na chwilę obecną. Ogólnie oglądałem też na wczoraj po nagrywaniu wcześniejszych odcinków lampy lepszej, bo tutaj ogólnie ile jest spoko, tak wydaje mi się, że chciałbym coś lepszego, może wydajniejszego. No ten gadżet też nie jest jakoś super.
I don't think you should just be wandering around here, friend.
Więc z garderoby lub no lipen straciliśmy troszeczkę kapelusz, no to nie jest nic fajnego na pewno. Tak naprawdę musiałbym zakończyć ten odcinek, żeby miało to sens, żeby zrobić jakiś potem krótszy albo dłuższy. Indyk.
Hey! Who's there?
It's me, Arthur.
The hero returns.
Teraz sobie poszukamy tego mojego ładnego konia. Czy on tu jeszcze jest, czy już jest po nim. Teraz to oddamy troszeczkę. To jakoś się ulepszało ogólnie cały obóz, tak mi się wydaje. Ja tutaj też ulepszenia.
Mr. Morgan, bring me some materials, and I'll be glad to make something nice for you.
Torba, kwatera. To obozowa kuchnia, polo.
Wars, stupidity, lies. Who makes this crap up? Why are we having a war with the goddamn Philippines? Are the Philippines?
Okej, to nie o to mi chodziło bardziej.
Appreciate it, Pearson.
Nonsense yet.
A stew without good meat is no stew at all, Mr. Morgan.
Turn a good, honest fella to drink.
To nie wiem, czy ja dobrze robię.
It's gonna send me to drink twice as fast.
Don't you overcook this now, Pearson.
Really? I can't.
Many thanks, Mr. Morgan.
Bo wydaje mi się, że ja tutaj nie o to chodzi tak naprawdę, że ja to oddaję na koszt, a nie zapasy. Rzeźnik person to lądować u niego. Mięso zostawione zostanie przekazane do kuchni polowej na zupy. Kości stanowiska stwarzania, obozu wieczoru. To dobrze robię. Dobra. Możemy ulepszać, tak? Amunicja. A tutaj też chyba nic nie możemy jeszcze robić. Zjemy sobie gulaszyku na pewno. No to jest potrawka, sorry, nie gulaszyk. Z ziemniaczkami, no. Ubywa jej czy nie? Bo nie widzę. Może to też nie można biegać za bardzo, no ale co zrobić? Aha, to jest moje. Co mojego konia to jak nie było, tak nie ma. To nie jest moje homonto.
Arthur?
Miss Karen, how you getting on?
Fine so far. <laughs> And to think I was once a damsel in distress, and now they got me protecting the men.
Just stay alert.
To lipa, tego konia nie będziemy mieli już. Dobra, żebym tutaj nieznajomej osoby zobaczyłem, co nam powie. Bo tak naprawdę musiałbym teoretycznie kończyć ten odcinek, a to jest krótki odcinek. Pomóż gang, to nie. Musimy tam pogadać, że czegoś nowego się dowiemy, a w następnym odcinku zaczniemy sobie od misji po prostu od razu. O, gdzie ona jest? Tutaj jakaś nieznajoma.
Why don't you sit, Arthur?
Hello?
You okay, Arthur?
I guess.
You seem kind of worried.
Of course I'm worried.
What about?
Pogadajmy, ciekawe co mam ciekawego do powiedzenia.
The whole world's changing. Even I see that.
Świat się zmienia.
Our time
Nasz czas ucieka.
pretty much past. They don't want folk like us no more.
No nie, to racja.
It's their rules or be damned with you. No more outlaws. No more killers.
Jesteśmy obserwowani.
Now it's hunted. Oh, they ain't stopping. We went and made our choices a long time ago, so I guess we gotta pay for our sins.
Oh, Arthur. What a sad world we live in.
Well, I ain't sad, Mary Beth. I'm just realistic about what's coming.
<laughs> Myślę, że to będzie jakieś tej...
Keep thinking I should help folk, but I don't.
To chyba się nic nie wydarzy tak naprawdę, mi się wydaje.
Arthur. Oh, Arthur. You're the only one of these fools knows just how lost he is.
Ain't that the truth? Ain't that the truth?
Tyle. Tyle, no dobra. Tego konika mi troszkę szkoda, którego tam musimy zamienić na jakiegoś angielskiego. Nie ma takiego czegoś jak zarządzanie koniami, nie? W sensie tam może trzeba jeszcze jechać do tego miejsca jednego. I tutaj, co to jest? Musisz... Ci łowcy cali nagród. To jest jakaś też tam stajnia. Może też tam można dużo rzeczy robić. No to musimy ogólnie się za fabułę bardziej wziąć. No, a w tym momencie ja bym zakończył ten odcinek, żeby tak nie przeciągać tak na siłę. A po prostu zaczniemy sobie zaraz tutaj.
Mr. Morgan.
Yes, Miss Grimshaw.
Mr. Matthews gave me a message for you. He said when it was convenient to head into Emerald Ranch. He's looking at a few business things there.
Okay.
Oh, he'll find something too. He always does. Will you be well now, Mr. Morgan?
I'm always well, Miss Grimshaw.
Nowa misja, dobra. Czyli nam się już trochę tych misji narobiło. Gdzie jest TH? Gdzie jest H? No dobra, pojedziemy tam.
Czy pomocy w nowym przedsięwzięciu na ranczu. Czyli szykuje nam się dość sporo fajnych misji. A ja wam dziękuję za uwagę w tym odcinku. Zaczniemy sobie za chwilę następny. W sensie ja zacznę od razu następny nagrywać, żeby pogonić tę misję, bo troszeczkę tak trochę zwlekałem w tych miejscach, a trzeba by to pchać do przodu. Że nie wiem jeszcze, jakie odcinki byłyby najlepsze, czy takie krótsze, czy dłuższe, ale to wyjdzie w praniu. Także dzięki za uwagę. Był z wami Siejson, do następnego. Szubik.